Cześć, siemaneczko, z tej strony KaliszeQ, a dziś zaczynamy nowy odcinek z Brawla i niestety tak późno, ale no już nie pisz na tym czacie, ale jest. I tutaj Power League jest. Niedługo odblokuję no, tutaj to, że będę miał wyjątkową ikonę gracza i na to zbieram, ale na to muszę mieć aż 25 tysięcy punktów. I z nami jest tutaj KSRG, czyli... Oj, wow, coś mi się...
No, Krycha, siema.
No, siema, siema. Tutaj łapka w górę.
Ja mam już wygranych 20 gier.
Nie, dawaj, nie Ligę Mocy, nie.
Jeszcze 5 ten.
Bo nie możemy drużynowego, nie możemy.
No git. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, gramy. Tutaj sobie zagramy duo, bo chcę wbić sobie Daryla na 15 rangę, ale mam go dopiero chyba na trzeciej mocy. Może drugiej nawet.
Ja idź tam na górę.
Ale dobra, zagramy tutaj sobie, zagram. Oj, nie mogłem się ruszać.
Ja będę niedługo wbijał Dynamike'a na 20.
No okej. I dam linka do mojego Discorda, bo serio, ostatnio stworzyliśmy Discord, no, taką grupę Discord, co nie?
19 mam.
I ktoś nam zepsuł, nie wiem kto. Po prostu <laughs> rozwalił nam wszystkie kanały i zbanował wszystkich.
No.
Wow! Dobra, umarłem. Myślałem, że tego bóla rozwalę tam, bo jeszcze Dynamike. Nie idź tam! Tam jest Dynamike i Bull, nie idź tam! Ja cię...
Dobra, spokojnie.
No gdyby ten Bull był mądry, to by cię zabił, miał więcej cubów.
Wiem, ale jestem mądrzejszy, bo mam więcej IQ.
Albo ten Bull po prostu nie był mądry. Dobra, wiesz co?
<laughs> No, raczej tak.
Tutaj jest Shelly.
Spokojnie, Byniu.
Tutaj jest Shelly gdzieś.
Byniu, na S.
No, Crankman to jest podróba tego, Crank.
Kurde!
Dobra, ja się kampię, mam trochę za mało HP.
Załatwiłem tego bóla.
Ja muszę... Edgar na 10.
Załatwiłem tego bóla, ale zginąłem.
Ja chcę przynajmniej, widzowie, na plus trochę, a nie mało.
Też to mogę wziąć Edgara.
Dobra. Nie ma za dobrej randze. Co? Jakim cudem on mi tyle zadał?
<laughs> Nie wiem. Ja mam 0.
Dobra, nie bierz Edgara. Nie bierz, masz na 23 randze.
Dobra, dobra, dobra.
Tutaj gramy kolejną gierkę i zachęcam do zostawienia suba i łapki w górę. A ty zachęcasz?
Nie.
Jak to nie?
<laughs> Nie no, żartuję, widzowie, zostawcie.
Ty, bo weź, ja zaraz cię wywalę.
Bo mu będzie. Bo mu smutno będzie.
Dobra, weź, bo weź. Weź się nie. Nie żartuj sobie. On sobie żartował, to są żarty, prawda?
Tak, widzowie, zostawcie.
No właśnie. I jeszcze udostępnijcie kanał znajomym. Dobra, weź to.
No.
Na górze jest Rosa, ale to raczej z nią wygramy na blisko. Wiesz, ja cię obiję. Co?
Nie, weź, weź.
Wjeżdżam w nich, wjeżdżam, wjeżdżam, wjeżdżam.
Rosa leży.
Umarłem. Bo Colt mnie zabił. Uciekaj! Albo dobra, nie. Rób co chcesz.
7 ma.
Tylko wiesz, tak chodź bokiem, żeby cię nie Jackie i ten. Dobra. <laughs> Ty go masz dosłownie na hita.
Colt na hit.
Dobra. To jeszcze mogłeś iść w tą stronę, ale dobra. Tam jest Surge, a tutaj od dołu jest Max.
Sorry, że ci...
Dobra, wjeżdżam w nią. Dobra, to było Shelly z ultem mnie zabiła na hita. <laughs> Co chłop ma?
Na hita mam skrzynkę.
Co chłop ma 11 cubów?
Dobra, ja tam chłopie wchodzę, się nie boję ich.
Uważaj, bo tu jak strzela, to... <laughs> To Shelly masz na hita.
Aha, no to fajna strzela.
Tylko nie możesz się jeszcze pokazać.
Wiem.
Bo ty ją masz dosłownie... Dobra. Już wezmę, że ty jesteś.
Już się pokazałem.
Już <laughs> tego Serge'a.
Tego Serge'a na hita miałem.
Na której ty go masz ten mocy?
Nie wiem, szósta, siódma.
Aha, <laughs> no to...
Ultem bym go rozwalił, chłopie. O kurde.
S. S. Zabity.
Chłopie, Serge'a na szóstym miałem na hita i szelkę też.
Dobra, zrobię moje cięcie, jak wbijamy tego Dana, znaczy tego Daryla, bo to są szybkie gierki.
No.
Zapraszam do klubiku. Co? Zapraszam do klubu, tak. No. I może jeszcze Big Boxa otworzymy.
No.
Ale byłoby fajnie. No.
Ja ostatnio otwierałem Megaboxa i nic.
No.
Ja z tego karnetu, co teraz jest, to jednego zadymiarza dropnąłem, Piperkę.
No szkoda, szkoda. Tutaj...
Tylko. No ja nie mam fortecy.
Tutaj ktoś była... To była B? Nie, Edgar z El Primo. Prawdopodobnie to zaraz przegram. W sensie umrę. Ale chcę ich tutaj jakoś poobijać.
Będzie ja mam cały środek dla siebie.
Bo ten Edgar ma znów ulta zaraz, bo dał sobie gadżet.
Ja mam cały środek dla siebie.
Dobra, nie mów tak ciągle. Nie mów, nie mów. Tego El Primo.
Dobrze.
Tego El Primo. Chodź, bo ja z El Primo wygram. Bo on ma dwa per...
Ja też tu mam El Primo.
Tylko tam jest Edgar. Tu jest Edgar i El Primo.
Ile
Widzisz, gdzie ja jestem?
porobiłem.
To wchodzimy z dwóch stron do nich.
Już idę.
Widzisz, gdzie jestem?
Czekaj, bo prawie zginąłem, ale miałem ult.
Od dwóch stron na nich wchodzimy. Tutaj oni są, tu.
Widzę.
Dobra. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dawaj.
Albo dobra, bierz i uciekaj, bo tam jest Shelly, no właśnie, z ultem. Co? Ej, ta Shelly jest... Dawaj, bierz te cuby, bierz te cuby. I wjeżdżaj w nich. W sensie w Colta. Na luzie, na luzie. Serce na siódmym, ale nie, nie, musisz w krzakach go zabić, bo on nie będzie wiedział, gdzie jesteś, co nie?
Serce to na. Mhm.
To możemy sobie chodzić i poczekać, aż on tu wejdzie. <laughs> Co on trafił mnie? Ej, on dużo zadaje. 2800?
2300.
A, 2300.
2300.
Gdzie on jest?
Tu.
Ej, ja mam ulta, wjeżdżam w niego.
Na hita. Co za chłop.
On cię prawie zabił, ale ja wjechałem ultem.
Dobra. No.
Dobra, widzę, robimy cięcie i widzimy się blisko 15 rangi.
Nara.
Dobra, już jesteśmy. Patrzcie, widzowie, jak nam mało brakuje, ale chyba boksika nie otworzymy, ale się postaramy. I tak, i ostatnie dwie gry nam brakują do Daryla, prawda? Ej, prawda?
Prawda.
Prawda, no prawda, tylko ty masz strasz...
Prawda.
Ej, grasz czy nie?
No tak, jestem.
A, myślałem, że bot. Bo mu bot grał. <laughs> Bo miał takie lagi.
Dzięki, że na mnie bot mówisz.
No nie, chodzi o to, że ten, że za ciebie grał bot, bo miałeś takie lagi.
Ale <laughs> dobra, nie bardzo.
Nie no, ja wiem, że taki słaby jak bocik. Nie no, on nie jest bocikiem, KSRG nie bocik.
Zabiłam tą Shelly.
No.
Dobra, nie, bierz te skrzynki.
Wiem, zależy kto lubi, nie?
I ja nam czyham.
Ja po 3, 4K zaraz biję. Idę na tę Rosę. A nie, Rosa została z krzaku.
Co? Co ja myślałem?
Dobra, idę na niektóry.
Ale tutaj Shelly.
Dobra. Za daleko jakby było.
Lekko mam lagi, a tutaj Shelly zbi. O, ja mam lekko lagi.
Jak to by tu wibrał?
Co? No tutaj bi nie jest dobra, ale znaczy na początek jak nie ma strefy, to jest nawet dobra, ale jak już zbliża się strefa do krzaków, to jest słaba.
Co by tu wibrał?
Umarłeś, co nie?
No nie wiem.
A nie.
1700 KP mam.
Wiesz, co?
Ale to...
I ja myślałem, że ten ból ma zero. Z tą Rosą.
Rosą.
Ej.
My jesteśmy pologen, przybiera.
Ej, weź, weź, prawa autorskie.
A, ten, widzowie, tu nic nie było, ten.
Żartuję, muzyka to są prawa autorskie.
<clears throat>
W sensie, to nie jest, bo to są tylko te.
Co mnie straszysz?
Umarłem. <laughs> Nie no, możesz sobie mówić, ale no tak czy tak nie mów, bo to mój odcinek, nie możemy kogoś promować.
Można bym ponosił. Straszysz.
To prawda. <laughs>
To osobiście nie polecam.
Osobiście nie polecam. BUM! Patrz, jak ich zabił.
Tak, tak ja tam, tak powiadam. I tyle.
Dokładnie.
Widzowie, my tylko wygrywamy. My w ogóle trzeciego miejsca nie mieliśmy.
Nie, raz, bo ja, raz, bo ten, bo...
20 ranga. 20 ranga.
Co?
20 rangę już ma, chłopie.
No dobra, ale mi jeszcze brakuje.
Tak szybko. Ej, koks.
Widzowie, tak, w sensie ten, można sobie mówić refren albo coś, ale wiesz, muzyki, w sensie, że muzyka, co nie, to nie można.
Ale nie, ja tylko powiedziałem widzom, że osobiście nie polecam.
Tak, ale widzę nawet nie wiedzą na szczęście co. Nie muszą tego słuchać, nie muszą cierpieć.
Cier.
<laughs> Cierpieć.
O nie.
Bęk!
Jeszcze powiedz, że on by cię porobił, to ja nie wiem.
Nie no, co ty.
Tu mam Leona i Nitę chyba.
Ja bo porobiłem. Tutaj idzie Rosa, jest Rosa, chodź, chodź do mnie, chodź. Ja mam mało za HP, ja mam za bardzo mało HP.
Ja mam Penny ogółem.
Tu jest Rosa.
A tu mam Penny.
Wjeżdżam w... Zabijaj, zabijaj!
Ole chłopie na arcików.
O. Umarłeś.
Leży. Ja też umarłem.
Nie, ja się...
Lu na 10, na 12.
Wiesz, że Lu jest lepszy od Colta?
Ale ja z nią zaraz podjadę.
Wiesz, że Lu jest lepszy...
Co?
Wiesz, że Lu tak jakby bariera zamraża? W sensie nie zamraża, tylko ten.
No wiem.
Zadaje ci HP?
No bo jak masz Star Power chyba.
Nie, bo tak zmienili. Był taki buff.
Naprawdę?
No. Musimy go zaatakować, kiedy nie będzie miał ammo.
Dawaj! Dawaj! Dobrze! Tak to się robi. Nie, bo tanki, w sensie dobrze zadawaliśmy.
Tak to się robi, widzowie.
Ej, naprawdę brakuje mi jeszcze bardzo dużo do Big Boxa.
Polecam Krycha.
W sensie mało. To widzowie, może się...
O, masz 15.
Co?
Masz 15.
Tak, wiem. Ej, może zagram max, bo za każdą rangę dostaje się 10. Zagram 4 ją gierki.
10, a jak masz 2, to 20.
Dobra, to widzowie, widzimy się, jak będę miał.
Dobra, to ja biorę tego, nie?
Dobra, widzowie, widzimy się, jak będę miał już tutaj, prawda, Big Boxa.
No, na...
Cześć, siemaneczko, widzowie, już jestem i... Jej, i otwieramy, wreszcie! Ej, wypadnie coś czy nie?
My jesteśmy pologejki w klubie robimy.
Ej, miałeś coś... Nie, cicho, cicho, nie śpiewaj tego! Ej, ten, co ci dropło z skrzynki?
Widzowie, on to tam ma skrzynkę jakąś biedną. A wiecie, co ja mam do otworzenia?
No.
Uwaga, uwaga. Proszę tutaj fanfary masz wstawić. 500 monet.
Wow, nie wstawię fanfar, bo nie umiem.
Widzowie, jestem bogaty.
Nieważne, widzowie, otwieram Big Boxa. I bang. I czy coś będzie? Nic nie ma. Tyle męczenia na nic.
Widzowie. Widzowie, zapraszamy do klubu Kalisze i ty.
Nie! A, no okej, myślałem, że już się chcesz zapromować. No, dobra, widzowie.
A, to mogę?
Ale nie, nie możesz, nie możesz.
Dobra, promuję się. Widzowie, zapraszam na kanał.
Nie możesz, cicho, cicho bądź. Nie, nie, ej, to jest nie fair, bo cię zmutuję.
Dobra, no. Zapraszam na kanał Polo Gang.
Nie! Ej, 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 ej! Ej, dobra, nie, wywalam cię, wywalam cię, wywalam cię, wywalam cię.
Nie no, żartuję, nie ma takiego. Widzowie.
Dobra, widzowie.
Nie ma takiego.
Zostaw suba, łapkę w górę, życzę miłego dzionka i cześć!